Witamy. Modne włosy są dzisiaj w Oławie, w salonie Efekt. Naszym gościem jest y, Kasia Witek. Kasia przygotowała dla nas metamorfozę. Kasiu, jak ta metamorfoza wygląda?
Moja metamorfoza polegała na tym, iż zmiana wizerunku, koloru bynajmniej nie została bardzo mocno zmieniona. Uzyskaliśmy mocniejszy odcień fioletu i poprzez dodanie mocnego akcentu z przodu nasza klientka ma oży-, ożywioną bardziej twarz w sam raz na lato. Także myślę, że mocne cięcie sprawiło to, że klientka wygląda inaczej i, i fryzura bardzo pasuje nam do, do naszej klientki. Zastosowaliśmy takie cięcie, iż włosy zostały przepiórkowane mocno z tyłu, aby nabrały objętości, ponieważ włosy były równe, jednolite i nie miały tej puszystości w sobie. Po, po takim cięciu, wycieniowaniu mocnego tyłu ładny jest kształt i, i fryzura można uczesać na różne sposoby. Można ją optymalnie wygładzić bardzo mocno, jak i również można uczesać ją bardziej z wariowaniem, bardziej letnio, sportowo, także każdy typ fryzury nadaje się do tego cięcia. Dzięki tej asymetrii uzyskaliśmy po prostu inny kształt fryzury. Nie jest to taki tradycyjny bob, a jednocześnie podkreśla nasz akcent czerwonego pasma. Włosy zostały mocno naciągnięte na szczotkę, odbite, delikatnie wykręcone, a boki wygładzone prostownicą.
A efekt tej pracy widzimy na załączonym obrazku. Bardzo dziękujemy i zapraszamy na kolejne metamorfozy na portal Modne Włosy.